Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. To co? Zapraszam na odcinek dzisiejszy. Będzie się działo. Cóż to za paczuszka? O kurczę, o kurczę. Nie zdradzę wam, co jest w środku. Ostatnio było lepiej zapakowane, no dzisiaj jest tak sobie, ale nie szkodzi. To nie są jajka, żeby się coś zbiło. Dobra. Co my tutaj mamy? Okej. Udało się. Charlie Sheen w granicach ryzyka, proszę bardzo. Karteczka. Kupuję u takiego sprzedawcy, który właśnie takie cuda zostawia w środeczku karteczki. W środku jest kaseta, super. Fajnie, fajny film będzie. Z Charlie Sheenem. O, na ten film to polowałem, kurczę, powiem wam, bo że jest świetny film, to jest świetny film, kurczę. Informator. Fajnie, fajnie, kurczę, jest fajnie. Mam część drugą, teraz mam część pierwszą. Wypożyczenie kosztowało 3 złote. Nieźle. To były czasy, co? <clears throat> To były czasy, powiem wam.
Potrafiłem godzinę spędzić w wypożyczalni kaset wideo, oglądając okładki, przeglądając filmy. Takie to były czasy. Zawsze coś się wybrało i potem do domu na seans. Fatalna namiętność. Richard Gere. Świetny dreszczowiec. Kaseta w bardzo dobrym stanie, fajnie. Super. Nożownik. Wiecie, co to jest kawał dobrego kina. Na streamingu ciężko dostać ten film, znaleźć. Wiem, że jest, ale trzeba na CDA trzeba zapłacić za konto premium. Ale będę miał tutaj na półeczce ten film. Świetny film. Dwóch świetnych aktorów. Tommy Lee Jones i Benicio del Toro. Polecam serdecznie. Rewelacja, rewelacja. Świetnie. Bad Company. Hopkins i Rock. To będzie taka lekka komedia w stylu Boysów. Sensacyjna komedia, tak, tak. Chociaż nie, chociaż tu piszą, że co to jest? Dreszczowiec szpiegowski. Ale ten czarnoskóry aktor sugeruje, że to jest komedia. No zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy. Władza absolutna, Clint Eastwood. Wypożyczenie 2 złote. Są sprawy, o których lepiej nie wiedzieć. Poczekajcie, jeszcze muszę tu zobaczyć, czy tutaj jest kaseta w środku. Jest, dobrze. Też jest niebieska, patrzcie. Super. Władza absolutna. Uuu, się odkleiło, trzeba będzie przykleić. Fajnie, fajnie. Świetny aktor. Oczy węża. Nicolas Cage. No w tym filmie to była złota era Nicola Cage'a, najlepsze role wtedy miał. Polecam serdecznie. <clears throat> Kawał dobrego kina. Oczy węża. Super. W bagnie Los Angeles. Wypożyczenie 3 złote. Denzel Washington. Też kawałek świetnego filmu.
Świetnie, fajnie, fajnie. Taka nietypowa kaseta, nie? Zobaczcie. Nieprzewinięte. Uuu, nieprzewinięte. Będzie kara, będzie kara. Zawód szpieg. Robert Redford w swojej jednej z najlepszych ról z Bradem Pittem. Świetny dreszczowiec. No. Świetny dreszczowiec. Będzie kawał dobrego kina. Ale co te numerki oznaczają? 10 plus. No cena to nie jest. Swobodny lot. No trochę sfatygowana kaseta, a nie szkodzi. Dobry aktor. Eric Roberts, Jeff Fahey, a Pamela Gidley. Będzie dobry film. Nieprzewinięte, będzie kara za brak przewinięcia kasety. I ostatni film, Peacemaker, Rozjemca. Clooney i Kidman. Bardzo dobre kino. Mam i ja. Fajnie. Cieszę się bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12. Zgadza się. Dotrwaliśmy do ostatniego, do końca, dotrwaliśmy do końca odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Cześć!